Nowy sezon Ekstraklasy tuż tuż. Dwa spadki z Ekstraklasy w sezonie 22-23 trzeba nazwać sensacyjnymi. Nikt przed startem rozgrywek nie spodziewał się, że z najwyższą klasą rozgrywkową pożegna się Lechia i Wisła Płock. W pierwszej lidze dwa z trzech awansów też były niespodziewane, bo przed sezonem nikt nie stawiał na to, że beniaminek Ruch Chorzów i mały klub, jakim jest Puszcza Niepołomice, dostaną się do Ekstraklasy. W tym filmie przyjrzymy się nowym ekstraklasowiczom. Na pierwszy ogień ŁKS Łódź, mistrz pierwszej ligi. 11 lat temu, grając w pierwszej lidze, ogłosili bankructwo. 7 lat po tym wydarzeniu udało im się dostać do Ekstraklasy, ale tylko na jeden sezon, bo od razu spadli. Od czasu spadku przez ostatnie 3 sezony grali na zapleczu Ekstraklasy, po cichu licząc na ponowny powrót do elity. Zajmowali miejsca piąte w sezonie 20-21, dziesiąte w sezonie 21-22, które było olbrzymim rozczarowaniem, i w ostatnim sezonie udało się wywalczyć awans z nowym starym trenerem Kazimierzem Moskalem. I w kolejnym sezonie dołączył do swojego rywala z zamiedzy, Widzewa, w rywalizacji w Ekstraklasie. Nie ma co się nad tym zespołem za dużo rozwodzić. ŁKS był jednym z faworytów do awansu obok Wisły Kraków czy Arki Gdynia. ŁKS był w czubie tabeli praktycznie przez cały sezon. Oprócz awansu pierwszej drużyny, na dzień nagrywania tego filmu, rezerwy ŁKS-u są na pierwszym miejscu w trzeciej lidze i są na najlepszej drodze do awansu do drugiej ligi. Byłoby to spore osiągnięcie, bo byliby jedną z tylko trzech drużyn rezerw w drugiej lidze, obok drugich drużyn Lecha Poznań i Zagłębia Lubin. Ruch Chorzów wywalczył awans z drugiego miejsca, co było dość niespodziewane, biorąc pod uwagę to, że byli beniaminkiem rozgrywek, a przed sezonem liczono po prostu na utrzymanie na zapleczu. Ruch jest jednym z najbardziej utytułowanych klubów w Polsce, mają 14 mistrzostw i w tabeli wszechczasów Ekstraklasy są na bardzo wysokim czwartym miejscu. Ostatni raz grali w Ekstraklasie w sezonie 16-17. W tamtym to sezonie zostali ukarani odjęciem 4 punktów za zaległości finansowe. Klub był w dramatycznej sytuacji finansowej, ale w odróżnieniu od ŁKS-u, Widzewa, GKS-u Bełchatów, Zawiszy Bydgoszcz i wielu innych, nie ogłosił upadłości. Klub przez parę lat, do sezonu 19-20 wisiał na włosku i był na skraju bankructwa, spadając po kolei najpierw z Ekstraklasy, potem z pierwszej ligi i z drugiej ligi. Ruch tak szybko jak spadał, tak szybko się odbił. Tylko w trzeciej lidze byli przez dwa sezony. Najpierw zajęli trzecie miejsce, potem już awansowali do drugiej ligi, tam od razu awansowali do pierwszej po barażach, no i w poprzednim sezonie od razu awansowali do elity. Ruch w Ekstraklasie to duże wzbogacenie pod względem kibicowskim. W 2021 roku w rankingu stworzonym przez Ultras World najlepszych ultrasów na świecie kibice Ruchu zajęli 10. miejsce, mimo że klub grał wtedy w trzeciej lidze. Ciekawostką jest też to, że Ruch to obecnie najlepszy prawdziwie polski klub, bo w kadrze drużyny grają sami Polacy i jeden Czech, który przyszedł dopiero w ostatnim zimowym okienku transferowym. To się pewnie zmieni przed startem nowego sezonu Ekstraklasy, ale i tak naprawdę jest to godne podziwu. Ruch w trakcie ostatniego sezonu miał problemy ze stadionem i rozgrywki pierwszej ligi kończyli, rozgrywając swoje mecze domowe w Gliwicach. Według doniesień mediów do czasu wybudowania nowego stadionu w Chorzowie Ruch będzie grał na obiekcie w Gliwicach do października, a później na Stadionie Śląskim. No i bez wątpienia największa niespodzianka, Puszcza Niepołomice.
Zajęli piąte miejsce w lidze i w barażach pokonali dwóch faworytów do awansu, Wisłę Kraków i Termalikę Nieciecze. Kolejny sezon będzie ich pierwszym sezonem w Ekstraklasie w historii. W pierwszej lidze grali nieprzerwanie od sezonu 17-18. Wartym odnotowania jest fakt, jak długo na stanowisku trenera pracuje Tomasz Tułacz, który jest trenerem drużyny od 2015 roku. Awans Puszczy nie jest efektem stabilnego progresu drużyny. Przez ostatnie lata cały czas byli pierwszoligowym średniakiem. Ich najlepszy sezon w pierwszej lidze do tej pory miał miejsce w sezonie 19-20, kiedy zajęli 9. miejsce. Potem zaliczyli regres, zajmowali kolejno 13. i 14. miejsce w lidze, a w sezonie 22-23 fani byliby usatysfakcjonowani samym utrzymaniem się zespołu na drugim szczeblu. Zamiast tego jednak dostali fantastyczny prezent na stulecie klubu. O tym, jak dobrze idzie Puszczy, mówiło się przez większość sezonu. Po 14, 15 i 16 kolejce pierwszej ligi byli nawet liderem. Tak samo jak Ruch mają problemy stadionowe. Ich obiekt jest bardzo kameralny i nie spełnia wymagań ekstraklasy. Ale nie ma co się dziwić. Średnia liczba kibiców na meczach Puszczy to tylko 1208 osób, a ultrasi to tylko około 50 osób. Obiektem żartów było to, że Puszcza może grać przy Reymonta, czyli na stadionie Wisły, ale na ten moment nic nie wiadomo. Dzięki za oglądanie i do następnego.